Witajcie, Jahoo z tej strony. Dzisiaj nagramy sobie kolejny odcinek z PvP. Rzadko w niego gram, miałem się spiąć i nagrywać częściej, ale coś ciężko mi z tym idzie. Ale mam nadzieję, że dzisiaj będą kolejne 4 wygrane. Tak myślę, że będą z 4 mecze, mam nadzieję, że wszystkie wygram. I oby tak się stało. Dzisiaj będziemy korzystać z taga dziewczyny. Wcześniej były to Female Warriors, teraz dali dziewczyny z jakichś powodów, no ale tylko deweloperzy wiedzą, dlaczego tak jest. Dobra, zobaczymy. Głównymi moimi postaciami to będą te trzy pierwsze. Chociaż wiecie co, zawsze mówiłem, że nie ma sensu ustawiać tych... Oj, czekajcie, że nie ma sensu ustawiać tych swoich głównych postaci na samą górę. A sam tak zrobiłem. Z racji tego sobie zamienimy na przykład tą... Sobie zamienimy tak, tak. Dobra, jedna zmiana wystarczy. Żeby przeciwnik się też jakoś specjalnie domyślił. Powiem wam, że ta Extreme Rose jest naprawdę fajna, dlatego też mam Nappę, który ją boostuje. Jeżeli się nie mylę. Ciągle go używam, ale nigdy <laughs> szczerze nie patrzyłem, co robi jego Zenkai Ability. A nie, dobra, okej. Czerwone i Extreme, czyli idealnie. Ribrianne tej żółtej to powiem wam, raz może nią grałem i nawet nie sprawdzałem, czy jest dobra. Ja, Kefla to jest Kefla. Ona jest... Swego czasu była drugą najlepszą postacią po Vegito Blue. I mi się bardzo fajnie nią gra. Więc nie ma co przedłużać, zabieramy się do rozgrywki. Dobra, jak widzicie, mam pierwszego przeciwnika. Jest to Jiren, Dyspo i jakieś pomieszane postaci. Pewnie Jiren będzie pierwszy. Tylko czy ja chcę właśnie zmieniać coś? Wiecie co, wezmę od Kefli, zacznę. Czerwoną postać. Nie, dobra, nie będę szczerze patrzył, chociaż to może być głupie, z racji tego, że na pewno będzie miał Dyspo i Jirena. I pewnie tego niebieskiego Goku. Ale mimo wszystko weźmiemy sobie te trzy postaci, bo jestem sam ciekawy, jakie one będą w rozgrywce. Dobra, zobaczymy, od kogo zacznie, od Jirena. Teraz musimy to wygrać i będzie dobrze. Poczekam raz i drugi. No niestety nie poszło najlepiej. Ale mówi się trudno. A patrzcie, jednak ma Shallota zamiast Dyspo. Czyli nieco się pomyliłem. Weźmiemy Ribrianne. No patrzcie, trochę obrażeń nam zadaje. Zrobimy unik. Ok. A Ribrianne też najgorszych obrażeń nie zadaje mimo wszystko. Z tego co pamiętam, ona ma dość fajną niebieską kartę. Ale weźmiemy sobie na Rosie. Odpalimy zieloną, bo ona ma szansę, że zatruje.
Jeżeli się nie mylę. O, jak widzieliście, już był sparaliżowany. O, teraz zrobił błąd, my zamienimy na Keflę. O, jak <laughs> widzicie, dużo obrażeń poszło. Podleczymy się. Zobaczymy, co on w międzyczasie zrobi. Dobra, to teraz zrobimy unik po prostu. Odpalimy Ribrianne. Ale wyczekał mnie. Albo ja po prostu za szybko zrobiłem. Dobra, na razie nie ma co się martwić. Zobaczymy, czy Rising Rush ma. Nie, na razie nie odpala. My odpalimy main ability. Ok, weźmiemy na Keflę. Nie wiem, na razie nawet nie będę myślał nad Rising Rush, bo nie potrzeba. A jak widzicie, Jiren jest martwy. Poczekamy, aż zrobi unik. O, za długo poczekałem niestety. Mam nadzieję, że Rising Rush nie będzie robił. Chociaż zawsze będę mógł... Dobra, zdążę z Ribrianne rzucić? Idealnie. Co on może użyć? Może niebieską weźmie, z racji tego, że mam mało życia. A, jednak nie. Ale jak widzicie, w ogóle nie zmienił swojego ataku, bo to jest chyba typowy Szalota. Więc albo to jest nowy gracz, albo po prostu nie zdaje sobie sprawy, że jest taka możliwość. Dobra, wiecie co on zrobił mi Rising Rush? O, ja zlagowało mi, pewnie unik zrobi. Albo i nie. Ja odpalę żółtą, żeby zadać mu jak najwięcej obrażeń. Jak zgadnie, mówi się trudno, go dobiję czymś innym. No, na szczęście nie zgadł. Dobra, my jeszcze mamy dwa main ability. Do Rosie i Kefli. Zrobimy unik, podleczymy się. Dobra, on zrobił też unik. Nie mamy się co bać, bo mamy dużo życia. Zatem on jest... Kolor ma... Mam przewagę koloru. Nie wiem, czemu zawsze są takie przycina mi, jak chcę coś użyć, jakieś umiejki. Zrobimy tak. A, chciałem go wykończyć main ability naszym ultimatem, ale niestety padł szybciej. No jak widzicie, pierwsza walka łatwa, w miarę. Mimo że miał przewagę większości postaci kolorem nad nami, to i tak daliśmy radę. Nie wiem, czy teraz nie urośnie nam poziom postaci do 3000 levelu. Mogę się mylić. Ale zobaczymy. Dobra, to szukam drugiego meczu. O, jak widzicie, mam rację. Teraz jest 3000. Ok.
Okej, mamy drugiego przeciwnika. Z racji tego, że on ma dwóch zielonych, to muszę wziąć tą kukunsę, jeżeli się nie mylę, ona tak się nazywa, bo powiem wam szczerze, nigdy nie używałem. Będzie miał UI Goku, więc ta żółta Ribrianne by się przydała. I nie wiem, czy Kefle. Kefle muszę wziąć, bo ona jest moją najsilniejszą postacią. Mimo wszystko. Dobra, weźmiemy tak, tak i tak. Mogę pożałować, ale czasami trzeba ryzykować. Będzie miał UI Goku, pewnie Kefle i Dyspo. Bardzo możliwe. Chociaż nawet nie wiem, czy on miał Dyspo, bo teraz się zawiesiłem. Okej, on zaczyna od UI Goku. To my odpalimy sobie zieloną. Zrobimy tap attack. Aha, patrzcie, zamienił na Majin Vegeta. To my zamienimy sobie na Kefle. Albo i nie. Przez przypadek moim grubym palcem kliknąłem. O, N. A, zapomniałem. Dobra. Teraz musimy podładować. Zobaczymy, na co on zmieni. A, nie udało mi się zrobić uniku niestety. A nawet sporo obrażenia ta Kefla zadaje. On widział Majin Vegeta. Okej. Dobra, zrobiliśmy unik ładnie. Zamienimy na ciebie. Pamiętajcie, że UI Goku ma unik, więc wiecie co, ja zrobię na chwilę przerwę. O, jak widzicie? Idealnie. Bo wiedziałem, że weźmie go właśnie. A on ma jakby obronę przed strike, attack i blast. No nie powinienem odpalać niebieskiej karty na... Albo jednak, bo się podleczył, zobaczymy. Mam nadzieję, że to zabije, bo z tego co pamiętam, akurat jej karta niebieska dość dużo zadaje. O, <laughs> bardzo dużo. Więc fajnie wyszło. Okej. No widzicie, dobrze nam idzie. Nawet się nie spodziewałem, że ta Kukunsa będzie taka Rising Rush robi. Weźmiemy Keflę mimo wszystko. Może być głupie, ale... Odpalimy Blast. A chyba nie zgadłem, bo 3 Blast odpaliła. No, mam nadzieję, że to mi nie pokaże, że wybrałem akurat Keflę do poświęcenia. Ale mimo wszystko mam teraz dwie postaci z przewagą koloru i też będę miał Rising Rush. Zrobimy sobie tap.
Dobra, zrobimy unik. O, patrzcie, jakie obrażenia. A, teraz zamienię na UI Goku, ok. My sobie odpalimy zieloną, zamienimy na ciebie i Rising Rush. Jak tak chcesz się bawić, to teraz dostaniesz. Wezmę Strike. Mam nadzieję, że nie zgadnie. O, widzicie, bardzo dobrze. Pamiętam, za każdym razem wybieram Blast i mnie to karze, więc teraz trafiłem. Ja pewnie bym nie użył Rising Rush, gdyby on nie użył, ale każdy gra tak, jak lubi. Zrobimy tap. Blast, mimo że ona ma pancerz. O, widzicie? Przeżyjesz, Ribrianne? Nie, dobra. To ona nie ma Rising Rush, nie ma uniku, więc my robimy... A ma jednak unik, dobra. O, patrzcie! Jeżeli odpali ability... Nie, dobra. Ale na styk. To trochę mogłem zepsuć, bo byłem za bardzo zarozumiały, pewny siebie. Było blisko. Ale jak widzicie, mimo że mam mało gwiazdek na tych dwóch postaciach, poza Keflą to chyba wszyscy mają 3-4 gwiazdki, więc... Jak widzicie, raz mi wypadły i potem użyłem po prostu Z-Powers, więc jak w większości postaci, które mają 3 gwiazdki, tak robię. Więc każdy z was mógłby tak zrobić. Akurat do Kefli miałem szczęście i bardzo się cieszę. Dobra, to szukamy trzeciego meczu. Okej, mamy trzeciego przeciwnika. Ma dwóch zielonych i dwóch niebieskich i dwóch czerwonych. <laughs> Okej. Od kogo może zacząć? Od Kefli. Więc mimo wszystko ja też zacznę. Ja zacznę od Kokunsy, wezmę Keflę i weźmiemy... Nie wiem, czy ta niebieska Ribrianne będzie dobra na Goku. Ale z racji, że ma dwóch zielonych, to może być ciężko. Nie, w sumie każdą postać mi kontruje poza fioletową, więc nie ma co myśleć nad tym. Powinno być dobrze. Dobra, mamy trzeciego przeciwnika. Od niebieskiego, nie, od Goku czerwonego zacznę, okej. To my zaczniemy, zrobimy unik, okej, ładnie. Ono naprawdę duże obrażenia zadaje, ja sobie nie zdawałem sprawy. Aj, to jest twój błąd. Nie wiem, dlaczego zrobił unik. Myślałem, że go trafię.
Ale dobra, on ma właśnie, każda postać jego ma unik przed strike'a, taki blasta, tak. To muszę też pamiętać o tym. No czemu nie zdążyłem uniku zrobić? To mi się nie podoba. Powiem wam, przeciwko Vegito nie walczyłem nigdy Blue. To znaczy walczyć walczyłem, tylko nie na tyle często, żeby pamiętać, że on zamyka postaci. No to może być cięższe. Mimo początkowego. Tutaj, mimo początku. Dobra, to jest twój błąd. Zmień na Jirana pewnie zaraz. Dokładnie tak. Wiedziałem, a mimo to dałem się zrobić. No teraz nie ma ochrony przed strike, więc na kogo zamieni, to zginie. Bardzo ładnie. Powinienem zostawić na Vegito Blue, ale jak tak chce się bawić. Wezmę znowu strike. On zrobi na nas Rising Rush, tylko że nie trafił. Więc my też zrobimy. Jak widzicie, mu został Vegito Blue. Ma jeszcze Ultimate na nim. My mamy trzy postaci z dobrym stanem życia. Więc nie powinno być najgorzej. A, chciałem zamienić na Ribrianne, ale coś właśnie mi nie wyszło i zrobiłem ta przez przypadek. Pokaż Vegito Blue, jak jesteś silny. Uda mi się zrobić unik, czy nie? Nie, dobra, na razie nie. Okej. My zdążymy tym. A, nie udało mi się uniku zrobić. Dobra, ale teraz zrobimy unik. Oj, Vegito, i chyba jesteś martwy, co? I zabijemy go ultimatem. No jak widzicie, ładnie nam idzie. Kefla nadal jest bardzo dobrą postacią. Nie spodziewałem się, że pozostałe dziewczyny też są dobre. Co prawda pewnie większość osób używa Androidy 21 i 18, bo 18 jak ma Zenkę, to jest jedną z lepszych postaci. Ale niestety ja jej nie zrobiłem. A Androidy 21 dopiero po którejś gwiazdce dostają buffy do grupy dziewczyn. Ja niestety mam je tam na 4 gwiazdkach, coś takiego, więc też nie są mi aż tak bardzo przydatne. Ale z racji tego, że właśnie teraz daję te do Rival Universe postaci, to one się fajnie też tam kombią właśnie. Dobra, to zagramy ostatni mecz. Mam nadzieję, że będzie kolejna wygrana. Jak widzicie, dzisiejsze mecze są o wiele fajniejsze. Nie laguję tak bardzo, prawie w ogóle.
Okej, mamy kolejnego przeciwnika. Ma trzech niebieskich, to zaczniemy od Kefli. Będzie miał Jirena, to tu. Nie wiem, czy nie weźmie tych trzech pierwszych, więc weźmiemy Ribrianne. Tom. Dziwna drużyna, nie powiem. Po prostu ma tych trzech pierwszych, a tych trzech pozostałych to nie wiem, po prostu tak, tak dodał sobie. Okej, od Jirena zaczyna, to my robimy strike attack. <laughs> O, patrzcie. Dobra, zgadliśmy jego postaci. Musimy pamiętać, że Topo ma jakby dodatkowy pasek życia. Że on pewnie będzie rzucał go na Rising Rush. To nie będzie w sumie najgorszy pomysł jego. Zrobimy sobie tab, zamienimy na Ribrianne, zrobimy unik, ok. Patrzcie, jak go ogrywamy. Teraz wyczekałem, bo bałem się, że Jiren skoczy. No i teraz skoczył, genialnie. Czyli po prostu za szybko się spodziewałem Jirena. Co on robi? On jakieś takie podstawowe błędy robi. Powiem wam szczerze, że nawet nie wiem czemu. Dobra, mamy Rising Rush. Zobaczymy, może użyjemy na tego Topo. Dobra, wyczekaliśmy go jeden. Patrzcie, gramy jak mistrz jakiś. To nawet sam bym się nie spodziewał tego po sobie. Na razie go ogrywam jak chcę. Odpalimy Ultimate. No, powiem wam, że sam jestem zaskoczony, jak mi dzisiaj dobrze idzie. Ładnie wyczekałem. Może w końcu się uczę, żeby nie robić uniku raz za razem. A jeszcze zapomniałem, że paraliż ma Ribrianne. Patrzcie, on za każdym razem atakuje na samym początku. Dobra, zrobimy tak jeszcze. Teraz odpalimy sobie main ability, żeby mieć ki i ultimate. Dobra, musi teraz życie zwraca. I robimy ultimate. Pamiętajcie, mamy Rising Rush. Powiem wam szczerze, nie wiem, czy on ma, bo na razie nam tak mało ataków zrobił, że bardzo możliwe, że nawet sobie nie naładował jeszcze. Jestem ciekawy, czy zrobi na nas Rising Rush od razu, bo to jest w sumie jego jedyna szansa. O, to trochę też przykozaczyłem.
Chociaż dopóki on nie robi Rising Rush, to ja też nie mam potrzeby. On chyba nawet nie zdąży już zrobić nawet. No i to jest koniec. Jak widzicie, rewelacyjnie nam poszło. 4 szybkie, przyjemne mecze. Drużyna jest mega. I na tym zakończymy. Bardzo dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. I do następnego. Cześć.